Jourova o związku między sądownictwem w Polsce a negocjacjami w sprawie K P O. Vera Jourova, nie ma związku między tym, co dzieje się w sferze sądowniczej, a negocjacjami w sprawie K P O. Nie ma bezpośredniego związku między tym, co dzieje się w sferze sądowniczej w Polsce, a negocjacjami z Polską w sprawie Krajowego Planu Odbudowy K P O, poinformowała we wtorek wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej Vera Jourova. Komisja Europejska była pytana, czy ostatnie wydarzenia dotyczące wymiaru sprawiedliwości w Polsce są przeszkodą w przyjęciu polskiego Krajowego Planu Odbudowy. Negocjacje trwają. Negocjatorzy K E są w intensywnym dialogu z polskimi przedstawicielami. Z punktu widzenia K E są te same wymogi dotyczące wszystkich państw członkowskich, które chcą użyć środków z Funduszu Odbudowy, aby ustanowić bardzo silny system kontroli i audytu, który jest porównywalny do systemu, który dotyczy polityki spójności i wspólnej polityki rolnej, powiedziała Jourova. Dodała, że system kontroli i audytu jest precyzyjnie opisany. Dyskusja trwa, nie chcę prognozować, kiedy negocjacje dotyczące K P O przyp. Red zakończą się. Nie ma jednak bezpośredniego związku między tym, co dzieje się w sferze sądowniczej w Polsce, a negocjacjami w sprawie Krajowego Planu Odbudowy przyp. Red, zaznaczyła wiceszefowa K E. K P O to dokument, który musi przygotować każde państwo Unia Europejska, żeby skorzystać z Funduszu Odbudowy Gospodarki Unijnej po pandemii koronawirusa. Z tego mechanizmu Polska będzie miała do dyspozycji około pięćdziesiąt osiem miliardów euro. Obecnie K E wraz z polskimi władzami pracuje nad tym, żeby dokument został przyjęty. Otworzy to drogę do wypłaty Polsce środków z Funduszu Odbudowy.